Siema. Dzisiaj, znaczy, no to jest ten sam dzień co pierwszy filmik. Dziękuję za te lajki i suby. Ale to jest dla mnie szokujące, że pierwszy filmik, dla mnie to jest wybity filmik już. Dobra, próbujemy Deadlocka przejść. To jest taka jakby dodatek do pierwszego filmiku, dlatego że no mamy nadal dzień pierwszy tego challenge'u mojego. Ajajaj. No. Właśnie, mam ze sobą jeszcze kolegę, Kitlina. Nie umiem wymawiać jego imienia, bo sobie wymyślił takie, że czasami na niego mówię przez przypadek kotlet. Ale polecam jego kanał. Nagrał już dwa filmiki, to jest mój drugi też. Dajcie mi chwilę. Ajajaj, zginąłem. Potrzebuję chwili, dajcie mi chwilkę. A jednak nie dajcie mi chwilę. Dobra, lecę dalej. Mojego kolegi nie słychać, ale będzie trzeba to zmienić, bo no tak szczerze, bardzo szybko starałem się zrobić ustawienia OBS-a, bo na OBS-ie nagrywam. Pierwszy będą filmy na razie z lagami, bo jestem na wsi niestety. Ale jak wrócę ze wsi 15, to już będą lepsze ogólnie jakość, nie wiem, grafika, nie będzie jakichś zawieszek. Dla niewiedzących, Deadlocked, ja mówię na to Deadlock, on jest hard demonem, ale dla mnie tak szczerze jest easy. Gdyby nie jakby część levela, która jest z podpisem RobToba I like this, lubię ten kawałek, no i tam się zaczyna bardzo trudne. Boss fight się tam zaczyna. Ale wbijcie na kanał do Kitlina, bo on robi fajny content na razie. I stara się przejść Clusterfucka.
Babcia wpuści ci powietrze.
Dobra, już jestem. Chwilę mnie nie było. Babcia mi wparowała do pokoju. Nienawidzę tego kawałka. Ta.
Się bawią tak jak przedsiębiorcy, nie? Inwestują.
Ten filmik nie będzie jakiś długi. Chyba że mi będzie się chciało.
To może też tego powietrza daj.
A właśnie, wyleci jeszcze za niedługo, dosłownie chwilę po tym filmiku, test update'u in-game z kolegą moim.
I na jego
Na jego kanale i na moim mi będziemy tam grali w in-game'a. Jak się nie zrage'ujemy po paru minutach. Ale i tak jak się zrage'ujemy, to musimy nagrywać. Kurde, mnie już ręka boli od tego spamienia. To jest potrojona prędkość na strzałce z odwróceniami, nie odwróceniami. To jest bardzo trudne do zapamiętania w ogóle. Jak bym zaczął nagrywać szybciej, to byłaby też seria, dawno, dawno temu bym zrobił serię zrobienia I Spy with My Little Eye, ale nie robię go, bo dowiedziałem się w sumie, nie wiem, tak miesiąc temu, że tam jest podwojony spider, pająk. Pająk, no taki jakby robot, tak. No, głównie mówi się na niego Spider. Staram się jak najszybciej ten filmik nagrać. Nie wiem, ten filmik będzie 15-minutowy może ten filmik.
Przyjechali z Anglii. Takie zabawne
I jeszcze będziemy, w sumie nagrywamy już, tylko taki jeden kolega szanowny nie wypuścił tego. Nagrywamy serię z Robloxa na Robloxie. Nie wiem, jak ono się nazywa konkretnie. Życie gangstera mogę je nazwać. Tylko mój kolega, mówię na niego Hero. Jeszcze, to jest jego, możecie wpaść na jego kanał. To jest jego, to jest jakby takie główne konto. On tam nagrywa, nie wiem, może kiedyś zacznie nagrywać CS-a, ale teraz za niedługo powinien, nie wiem, za niedługo, może 5 dni, tydzień, powinny wlecieć filmiki z tego życia gangstera, bo już nagrywaliśmy, tylko jeszcze nie wypuściliśmy, bo dużo montażu było. Nie wiem, czy wypuściliśmy jeden. A jeszcze gadam z tym Kitlinem, tylko na razie go nie słychać tak jak muzyki chyba w levelu. U niego, u Kitlina też to tak działa.
Tino, lubię to. Właśnie robię
Yeti kotlet dziś się zrobił kupę.
Nie chciał się.
A, no to, no, YouTube. Przepraszam. Nie banuj.
Widzisz,
YouTube, please don't ban my video. And channel.
Fetyszystów.
Kurde, zaraz się zdenerwuję. U Kitlina jest montaż, ale u mnie ja nie potrzebuję montażu.
To jemu sami się, wiesz, podstawili co.
Ja będę o 21 zaczniemy nagrywać filmik. Wyleci filmik jakoś nie mniej więcej o 20:30, coś takiego. Znaczy 21:30, przepraszam. Albo szybciej wyleci. Coś pomiędzy 21:20, 21:30.
Chcesz jakąś kanapkę? Chcesz smażyć kanapki?
Dajcie mi chwilę. Jezu, umarłem w bardzo głupi sposób. O Jezu. Ja w Geometry Dashu, jakby ktoś chciał się spytać, mogę wam pokazać w sumie nawet. Geometry Dasha gram od dawna i już mnie powoli ręka boli. Od Geometry Dasha. 314 godzin mam w całym Geometry Dashu. Ała, cała ręka mnie boli od klikania. Ja pierdzielę. Dobra, lecimy. Lecimy dalej. Kurde.
Pięć.
Mam nadzieję, że ten filmik wybije się tak samo jak wcześniejszy. Ale serio, dla mnie to jest szokujące, że kolega bez montażu, znaczy z montażem, dostał o wiele mniej lajków tego typu rzeczy. Dopiero... Okej, super. Dostał mniej rzeczy z montażem niż ja. Ale on dopiero godzinę temu to nagrał mniej więcej. Coś takiego. A ja już to mam 7 godzin 6. Dajcie mi chwilę.
Jezu, umieram tam nie wiem z jakich powodów tak w sumie. Drugi raz już tam umarłem, a to jest strasznie łatwe. To jest jeden skok na tym. Na kostce brukowej. Z dopalaczami. Czy inaczej na robocie, na niego się mówi robot. To jest inaczej kostka, tylko że im dłużej, jakby jeżeli przytrzymasz skok, duży, jakby będziesz miał dłuższy skok. A jak klikniesz, dosłownie tak klikniesz i puścisz, to będziesz miał malutki skok, mniejszy niż kostka. Ja do deadlocka nie mam szans zrobić, więc ja będę robić, nie wiem, deadlocka będę grać, ale on mi raczej wyjdzie, nie wiem, to będzie może już kolejny rok, a on dopiero będę miał na nim 70%. Albo szybciej, nie wiem, czas pokaże. Kurde, poczekajcie, chyba będę musiał z lewej ręki grać, będzie trochę trudniej. O Jezu, o Jezu. Z lewej ręki teraz zagram, spróbuję. Trudno jest strasznie. Nie, nigdy nie grałem z lewej ręki, tak szczerze. No, nie dziwię się. Chwila, nastawię z tą rękę. Ah. I jeszcze raz, nie wiem, czy już to mówiłem, ale chyba jeszcze raz. Dziękuję za tyle subów, w ogóle lajków i dwa komentarze <laughs> od moich kolegów niestety. Dziękuję bardzo. Bo to jest dla mnie, nie sądziłem, że kiedyś w ogóle coś takiego będę dostała, że nie wiem, że będę miał, myślałem, że będę miał mało tych wszystkich lajków, komentarzy, subów. I w sumie mam mało, ale jak na pierwszy filmik to jest bardzo dużo. Kurde. Będziecie mogli też w komentarzach mi pisać levele do spróbowania przejść. To może je nagram, tylko to będzie, żeby nie było jakieś trudne, na przykład, nie wiem, Play Bloodbath. Bo wiadomo, że nie przejdę tego na przykład na 5%.
Ja myślę, że będę kiedyś... Na pewno teraz to jest dobrze, że gadam po polsku, ale kiedyś, jak może będę lepszy w Geometry Dasha, kanał zmienię bardziej na angielski, żeby więcej osób jakby oglądało. Zrobię po prostu dwa polskie, zrobię kanał po prostu polski, jak Mr. Beast ma, tylko ja będę mądrzejszy, nie będzie jakiegoś dubbingu chińskiego, tylko po prostu będzie, że polskie, normalny polski akcent, wszystko i angielski. Ale tak to nie wiem, musiałbym być lepszy, musiałbym zrobić tego deadlocka, dużo rzeczy bym musiał zrobić, żeby zmienić ten kanał na angielski. Tak szczerze, bo to jest... Ja bym zrobił deadlocka na przykład w 10. dniu, to jakbyście zobaczyli moją reakcję, to to było jak Zoink od zrobienia Tidal Wave'a i Thinking Space'a dwójki. Ale dajcie mi chwilę teraz. Kurde, umarłem znowu głupio. Ale nie dziwmy się, to będzie mój pierwszy demon zrobiony. Wybrałem sobie bardzo trudny, bo to jest hard demon. Myślę, że za niedługo będziemy kończyć ten filmik. Jeszcze jakieś 3 minuty. Chwila. Jezus, chwilę, muszę sprawdzić OBS-a na chwilę. No, będziemy kończyć, myślę, za jakieś 5 minut. Jak się rozwinę, to będą live'y, będzie daily. Znaczy daily już będzie w sumie z deadlocka robienia. Będę mówił na niego Kotlin, bo tak mi jest łatwiej. Kotlin jest słabszy ode mnie, ale nie jakoś bardzo, bardzo. Ale wiem, że głównie różnica w tych lajkach pewnie i subskrypcjach to jest przez to, że słabszych takich, na przykład, to jest pytanie do was, widzowie, jakbyście mieli wybrać Zoinka, a na przykład jakiegoś małego youtubera, to kogo byście wybrali?
Bo to jest głównie przez to, aby na przykład mały youtuber był, który jest słaby w Geometry Dasha, na przykład, nie wiem, sto jest zamknięty na... nie umie zrobić Clutterfunka. Clutterfunka. I załóżmy, on robi serię z tego, dosłownie napierdziela 5 filmików dziennie, stara się robienia Clutterfunka, a na przykład jakiś Zoink, który ma live'a z robienia Pinking Space'a. No to chyba każdy by wybrał Zoinka, ale nie jestem pewien. To jest pytanie dla was.
Gram w drogę.
No to nieźle. Kolegi mojego nie słyszę niestety, ale on tam po prostu gada ze mną tak jak u Zoinka, na przykład Zoink se robi Tidal Wave'a, a tam koledzy mu napierdzielają. Po prostu ja gadam z jednym kolegą na razie, bo się pokłócili z drugim. Znaczy tak głupio się pokłócili. Nie pokłócili się, tylko bardziej jeden się zrage'ował tak ostro. Zdenerwował inaczej. Ja za, no, 3 minuty mniej więcej będę kończyć. Kurde. Jakby Deadlocked byłby dla mnie łatwiejszym levelem, chociaż trochę, to bym mógł gadać więcej na przykład, ale dla mnie on jest cały trudny i ja jestem jakby przez cały level prawie lock-in. Od małej strzałki jestem już lock-in, bo to jest wszystko trudne. Kurde. Pod koniec filmu, czyli za chwilę, jeszcze wam pokażę moje levele. Ocenicie je może w komentarzach i może będziecie mogli przetestować. One nie są jakieś bardzo trudne, ale robiłem może... Jeden zrobiłem w godzinę 30 minut, jeden robiłem na początku w ogóle w 45 minut. Tego typu jakieś te levele.
Pokażę je teraz właśnie. A jakby ktoś się pytał, jak ten level znaleźć bez coinów, to po prostu wpisujesz w wyszukiwarkę dead. Później tutaj masz drugie od dołu. Deadlocked copyable. I tu sobie grasz deadlocka prawdziwego, tylko bez coinów. Dobra, a to są moje levele. Pierwszy, Speed of Light, mój najlepszy chyba do tej pory. To jest mój level ogólnie, zaraz go chyba powinienem przejść. Kurde, zapomniałem go. To była moja pierwsza próba od nie wiem ilu w sumie, bo ten level stworzyłem dawno w sumie już. Postaram się go przejść, ale mam mało czasu. Bo chcę jeszcze zrobić ten drugi odcinek z przyjacielem, z Kotlinem. Dajcie mi chwilkę. Kurde! Ajajaj, zapomniałem. Kurde nie, ja jestem serio jakiś słaby w tego Geometry Dasha. Jeżeli słychać jakiś przegłos, to przepraszam, ale no, ja jestem w pokoju obok salonu, a tam dziadek ogląda telewizję. Kurde, nie, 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 nie. Mam mało czasu strasznie, bo chcę jeszcze zrobić jeden filmik. Już kończę zaraz ten. Aj. Nie, dobra, ogólnie tam jest pod koniec strzałka i się kończy level. Dobra, później te są takie po prostu dla mnie takie głupie levele. Tutaj Heart Attack, nad nim chyba najdłużej siedziałem. Inspirację miałem z Clubstepa, ale nie grałem go bardzo dawno. I jestem nieumiejętny. A, to był bug akurat. Przepraszam bardzo.
Dobra, pokażę wam te levele jutro wszystkie, bo jeszcze ich sporo jest, ale mogę wam pokazać jeszcze mój taki w sumie chyba bardziej wybity. Szybko pójdzie, więc proszę. To jest ten mój najbardziej wybity level. Tutaj się idzie po coina. Tutaj koń, trzeba uważać od razu. Ten klucz dałem, nie wiem sam po co do dzisiaj. No i tam już kończysz, basen taki jest i kończysz. A my widzimy się dzisiaj jeszcze w kolejnym odcinku z Inkgame'a. To nie będzie kanał typowo do Geometry Dasha, będą tu różne filmy. A ja się żegnam. Bye.